Świat zmienia się na naszych oczach. Pod pozorami wolności, równości i tolerancji próbuje się zbudować nową rzeczywistość, niszcząc dotychczasową hierarchię wartości. Na tym tle Polska ma szansę stać się ostoją. Jeden z organizatorów akcji Polska pod Krzyżem, Lech Dokowicz, w wywiadzie dla Niedzieli mówi o ogromnym duchowym potencjale, jaki drzemie w naszym narodzie. Nie chodzi tu o jakieś sztuczne odniesienia do mesjanizmu czy innych romantycznych tez pełnych wiary w duchową moc narodu. Chodzi raczej o konkretne działania, które trzeba podjąć, by ten duchowy potencjał się urzeczywistniał. Jeśli zatem oddajemy się Maryi i chcemy za nią podążać jako naród, naturalnym staje się, że musimy teraz stanąć z nią pod krzyżem. Stąd wielka akcja Polska pod krzyżem, którą w tym numerze przybliżamy naszym czytelnikom. Biskup Wiesław Mering, który jest gospodarzem tego wydarzenia, mówi Niedzieli, że powstało ono z Bożego natchnienia. Oczywiście musimy pamiętać, że w modlitwie nie chodzi o jej akcyjność, popularność, medialność czy nawet masowość. To jedynie formy, które pomagają nam się jednoczyć w obliczu na przykład trudnych czasów, czy w podejmowaniu decyzji o tym, by kolejny raz powierzyć nasz naród Maryi. Dziś ta decyzja wydaje się szczególnie ważna, bo zagrożeń wokół nas coraz więcej, a Maryja może ochronić nas przed wszelkim złem. Istotne jest, by modlić się codziennie i przypominać o niej innym. Czasem ogłosić trzeba nawet modlitewny alert, by odważnie i mądrze mówić o tym, że jesteśmy chrześcijanami. Skąd tę mądrość brać? Tu też nie ma innej drogi, tylko modlitwa, a szczególnie adoracja Najświętszego Sakramentu. Wówczas w ciszy i na kolanach rodzi się największe dobro, wyrażane nie tylko w tych wielkich ogólnopolskich inicjatywach modlitewnych, ale także w każdym polskim domu.
Na łamach Tygodnika Katolickiego Niedziela podejmujemy temat modlitwy, patrząc na pielgrzymów pieszych podążających z całej Polski tutaj do Sanktuarium Jasnogórskiego, możemy powiedzieć, że Polska jest krajem modlitwy. Proszę ojca, jak ojciec jako przeor jasnogórski spostrzega i patrzy na ten fenomen pielgrzymowania? Co łączy pielgrzymów?
Pielgrzymowanie na pewno ma swoją specyfikę, jeśli chodzi o nasz kraj, bo jest pielgrzymowaniem przede wszystkim wspólnotowym. Tutaj ludzie, którzy idą na Jasną Górę, znakomita większość idzie w dużych grupach modlitewnych, często są to pielgrzymki diecezjalne i ten element wspólnotowy jest bardzo ważny, ale to, co zauważamy, to przede wszystkim to są rekolekcje w drodze, a więc to jest czas modlitwy, czas słuchania konferencji, czas poświęcony rzeczywiście na spotkanie z Bogiem. W ludziach wierzących jest duży potencjał modlitwy. Może nie zawsze w sobie go odkrywamy, nie zawsze jakby potrafimy to docenić w sobie, ale zauważam, że pielgrzymi z czasem jakby doceniają właśnie ten wymiar życia swojego duchowego, którym jest modlitwa, którym jest poświęcenie konkretnego czasu, dłuższego czasu na modlitwę. Temu na pewno daje sposobność pielgrzymowanie na Jasną Górę czy pobyt na Jasnej Górze.
Czy ta siła modlitwy pielgrzymów może budować Kościół w Europie, w świecie?
Ja myślę, że ona buduje, bo nie jesteśmy samotną wyspą. Może wydaje się niektórym, że Polska to jest taka wyspa w Europie, gdzie jeszcze ten katolicyzm jest tak żywy, jeszcze te kościoły są pełne, patrząc na kraje ościenne. Ale naprawdę my nie jesteśmy samotną wyspą. Jesteśmy, nawet jeżeli niektórzy mówią, że to jest taka wyspa, to ona właśnie oddziaływuje na świat. I myślę, że to życie modlitewne nasze, to życie sakramentalne Polaków absolutnie wpływa na kształt Europy, nawet jeżeli wszyscy wokół mówią, że jest inaczej.
Nie nam, Panie, nie nam, lecz Twemu imieniu daj cześć.